Pakiet hurtowy wyprzedażowy bielizny francuskiej marki Passionata, 85E. Tu mamy różne majteczki. Eseczka, eseczka. To jest na fiszpinka biustonoszek i będzie dobry na 85CD, 80F, 80C majteczki do kompleciku, 80D, tu gdzieś się znajdą pewnie majteczki do kompleciku, 80D, 80B, 80A i 80B jeszcze taka jedna była. Tu jest, damy tak ją do góry. To jest 75F, 75E majteczki do kompleciku, 75D, 75D, 75C majteczki do kompleciku, 75C, 75B, 75B, 75A, dwie sztuki. To jest 70F, 70E majteczki do kompleciku stringusie, 70D, 70C i majteczki do kompleciku, 70B majteczki do kompleciku, 70B majteczki do kompleciku i 65F i śliczne majteczki do kompleciku.